Krecik i metamfetamina. Ahoj! A co to jest? A. O, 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 o. Co są ciężkie je? O kurwa. Ojej. A. O, jaka probówka duża. <laughs> Pusta. <laughs> No dobra. No to teraz tak. Bierzemy to czerwone. Aha. A, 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 psiuk. A. O, mocny temat. Mocny temat. Dobra, sprawdźmy jeszcze to. Dwa palce w natalce. Proszę bardzo. Ale piękne. Ale będzie faza po tym. O! O! A! O kurwa! Ała! Aj! A. Biała meta. Dobra. Bierzemy próbówę. Ładujemy czerwonego. Trochę nadmanganianu potasu. I mamy niebieską metę. Proste.